Cześć, witam w kolejnym odcinku na kanale. Aktualnie zająłem się tworzeniem dalej farmy i tym się zajmiemy w dzisiejszym odcinku. Postanowiłem wykorzystać tą wodę do zasilenia. Boże, zmulony dzisiaj jestem. Dwa, cztery. Mhm. Raz, dwa, trzy, cztery. E, aha, dobra. <clears throat> Raz, dwa, trzy. Dwa, trzy. Dwa, trzy. E, mm, mm, mm. W ogóle co tam u was słychać? Możecie napisać w komentarzu. Boże, zamyśliłem się. Yy, napisać możecie, co u was słychać, jak wam dzionek minął, czy się nudziliście, czy nie. Yy, tam już jest zrobione. I mógłbym tak naprawdę od tamtej strony teraz robić. No i chyba tak zrobię. Dobra. Mm, mm, mm. Cztery. Tak, tu starczy. Mm. Dirt. Trzy. Dwa, trzy, cztery. Tak. I tu do czterech starczy. A, yy, mój błąd. Gdyż tu powinny być slaby. Mhm. Tak.
Tu mogę uzupełnić. A, a, a. A to, to mogę w sumie tak zrobić, że trochę lepiej to wyglądało. A, a, tu jeszcze mam. Tu jest tak zrobione dotąd. Eee, co by tu? Dobra. A, mm, tu jest woda. Czyli jednego mi brakuje. To uzupełnię w ten sposób. I tu jest do końca. Raz, dwa, trzy, cztery będzie tu. Trzy, cztery. I teraz mm, tu by dać wodę. Raz, dwa. Tak. Mm. Trzy, cztery. No jak zwykle brakuje jednego. Dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli tu będzie dobrze. Cztery. Tu by musiała być woda. Mm. Cztery, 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 dwa, trzy, cztery. O, sięga idealnie. Bardzo mnie to cieszy. Raz, dwa, trzy, cztery. Mm. Motyka padła. To co zrobimy nową. Yy, a, żelazo potrzebuję. Trzy, cztery. A, tu miałem patyki. Głupi. O.
Yy, to zamienię. I to se zniszczę. Dwa, trz-, tak, cztery, trzy, trz-, raz, dwa, trzy, cztery. Tu. Tu będzie woda. Cztery. Hmm, hmm, hmm. Tu. I tu do końca. I tu całe to. Eee, raz, dwa, trzy, cztery. Trzy, cztery. Czyli tu musi być. Dobra. Trzy, cztery. Zgadza się. I tu będzie cztery, i tu będzie cztery, i tu będzie cztery, i tu będzie cztery. A to teraz tu... Ach, kurde. Ale dobra, to to nie będzie. Cztery w ten sposób. I tu będzie musiało być trzy, cztery tu. Czemu mi nie łapiesz dirta, jak ja ci każę łapać dirta? Owca, weź, nie denerwuj mnie. No idź stąd. Idąd. Cztery, tak, i to całe będzie wtedy. Daleko jeszcze. Dziękuję. Eee, dobra, wodę potrzebuję na pewno. A, bo miałem zwiechę, co ja potrzebuję. A na pewno potrzebuję wodę. I coś chciałem jeszcze powiedzieć, nie wiem co. A pewno nic ważnego. Cztery. Cztery. I teraz to idzie całe. I tu.
Mm. Dobra. Wodę. To jest zrobione, to teraz tu. Cztery będzie tutaj. E, I to jest tak dwa, trzy, dotąd. Trzy, cztery. I cz-, e, Boże, jakie cztery? E, trzy, cztery, tu. Mm. Nos mnie swędził. Jest jak mnie nos swędzi. Nosie nie swędź. Chciałem p-, a, nieważne. Niech nosie nie drap. Eee, to będzie całe. Teraz tak, to muszę zalepić. Mm. Ty, ty, tu, tu, to zostawię. Trzy, cztery. Tu na pewno dam wodę. Eee, dwa, czyli to całe będzie. Raz, dwa, trzy, cztery. Mm. Start, tak, akurat cztery. Mm. Wody, wody, woda, woda, zdrowia doda. Tam muszę gdzieś dalej zrobić. A, tu zrobię. Przynajmniej w miarę widoczne będzie. Mm. A, wyłączę sobie te punkty. Mm. Tu jest cztery. To to mogę. Tu dać ziemię, a tu dać... O, trochę to lepiej wygląda. Yy, cztery, czyli tu musiała być woda.
Te, nie, to mi się nie, ten, nie kalkuluje. O. W ten sposób. Cztery i tu będzie trzy wtedy, dobra. O, i teraz się zgadza. Wszystko się zgadza oprócz kasy. Eee, cztery tutaj. Eee, mhm. Mm, tam nie zrobione jest. Też. A to dobra. Mm. Dwa, trzy, cztery. Tu. Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Mm, kolejna motyka poszła się walić. Mm, czekaj, tu były patyki na pewno. Cztery. Cztery razy dwa, osiem. Mm. Oto to się rozchodzi. Ostrożnie, żeby nie rozwalić siekierą drzewa. I cztery. I tu oczywiście nie starczy. Aha, chyba że tu zrobię. O, może być. I wtedy będzie raz, dwa, trzy, tak, starczy. Yy. A to stąd mogę sobie wodę wziąć w sumie. Yy. No nie, no tutaj to musi być drzewo, no. Czemu ja to tak zrobiłem bez sensu jakoś? Yy, nie lubię mieć pełnego tego, jak buduję. Yy, cztery.
Raz, dwa, trzy, tak. Mm, raz, dwa, trzy, cztery. E, stąd dwa, trzy, cztery. Tutaj nie będzie woda. Najbardziej opłacalnie oczywiście. Mm. Mm, nie no, muszę kończyć chyba, bo się nie wyrobię. Dobra. Niewiele w tym odcinku udało się zrobić, ale trochę mnie czas goni, więc wybaczcie dzisiaj. E, widzimy się w kolejnym odcinku, mam nadzieję jutro. Do zobaczenia.